Cześć, witajcie, jestem Wojtek i dzisiaj, dzisiaj mam dla was e, Tyfona. Tyfusa, Tyfona, e, jak zwał, tak zwał. E, Michał, Michał odezwał się do mnie, ponieważ mm, chciał jakoś wesprzeć kanał i rozmawialiśmy, więc on wymyślił taką rzecz. On kupi, kupi figurkę, znaczy dał mi kilka do wyboru. Naj, mm, najbardziej mi się spodobał Tyfon, Tyfus. Tak więc, jeśli Michał poleciał do sklepu e, strategia Centrum Gier, strategiacg.pl, taki adres strony, kupił w tym sklepiku figurkę Tajfona, ją pomalował, wystawił na eBayu i ona jest do kupienia. I Michał stwierdził, że e, całą kasę, którą, m, którą e, że tak powiem, jakby zarobi, czyli za tyle, ile za, pójdzie, pójdzie figurka, minus jakieś tam prowizje eBayowskie i tak dalej, przeznaczy na kanał. Tak więc, e, jeśli ktoś. Zdjęcia są tam. Ja wstawię również linki e, poniżej. Będzie, będzie w, lepszej, w lepszej rozdzielczości do zgarnięcia. Tak więc, jeśli ktoś miałby ochotę zalicytować, tam jest cena w tym momencie zaczyna się chyba od 20 euro, czyli jakichś tam niecałych 90 zł za takiego tajfusa e, przepraszam, 20 dolarów to nawet nie to jest 80 zł, niecałe za takiego super wykonanego e, tajfusa. Jeśli ktoś miałby ochotę to, to zapraszam do licytacji, dogadacie się z Michałem co i jak i tak dalej. Tak więc, no, mi się, mi się podoba. Tak więc, jeśli ktoś będzie chciał, no to cóż, to zapraszam tam do licytacji, cała kasa idzie na kanał. Tak więc, no, również, przy, że tak powiem, spełnicie jakiś dobry uczynek. No i co? Co ja tam Was będę więcej zapraszał? Zapraszam, zdjęcia będą linki. E, linki w opisie. W opisie będzie również, mm, w będzie również e, adres do strony, gdzie, gdzie Michał kupił, w którym sklepie. E, tą, tę figurkę i no i Michał też, jeśli będziecie chcieli, to może też wam coś pomaluję. E, to tyle. Tyle będziesz y o tyle na. Ten, na tę chwilę, za chwilę nagrywam dla Was kolejne odcinki, trzymajcie się i cześć, czytał Wojtek, opowiadał i w ogóle yy, robił. Nara, hej.